Marzysz o życiu w Japonii? To super, bo wiesz, bo jak trafisz do tradycyjnej japońskiej firmy, to uwaga, możesz umrzeć. No to zaczynamy. Karoshi. Karoshi jest to termin odnoszący się do śmierci podczas pracy. I ja wiem, że on szturmem wyszedł z Japonii i oblekł zachodnie media, że w tej Japonii to oni siedzą tylko przy biurkach i na nich padają jak muchy. Okej, ale wytłumaczmy dzisiaj, czym jest karoshi, jak to działa i jak spogląda na to japońskie społeczeństwo. Mimo iż karoshi kojarzy się właśnie z korposzczurami i wielkimi budynkami i ogólnie takimi dużymi firmami, to prawda jest taka, że pierwsze ofiary tego okrutnego systemu są datowane na lata 1910 i 1920, a miało to miejsce w Nagano, kiedy to tkaczki jedwabiu, które pracowały tam po 12-14 godzin, z tego przepracowania popełniły samobójstwo, rzucając się do pobliskiego jeziora. Do roku 1927 w tej fabryce jedwabiu samobójstwo popełniło 47 kobiet, właśnie rzucając się do pobliskiego jeziora, co sprawiło, że stworzyła się taka komuna, która pilnowała właśnie obrzeże jeziora, aby nic tam się nie stało. I tak, to były te pierwsze ofiary tego dolu. Ale wiecie, po wojnie, kiedy podpisano nową konstytucję, ustalono, że japoński dzień pracy ma, uwaga, 8 godzin. No tak, ale po co trzymać się ustalonych reguł i prawa, jak można je naginać i budować silną gospodarkę? Tak też się stało. Wiele firm olewało to, rozciągało swój dzień pracy do 12 godzin. I właśnie dzięki temu Japonia urosła do jednej z największych gospodarek na świecie. I tak to się... No dobra, ale jak oni to zrobili, że mogli coś takiego robić? No, zrobili to na dwa sposoby. Pierwsza rzecz to tak zwane sabisy zangyo. I tutaj to jest taki sprytek takich Januszów biznesu, a raczej można powiedzieć Takesiksów biznesu, którzy to wymyślili, że użyją tą naturalną presję, która jest w narodzie dotycząca kultury pracy, też przynależności do firmy, poczucia, że jest się jej częścią, jest się za nią odpowiedzialną i wykorzystają to, aby Po prostu, że można powiedzieć, że tak wkręcać kołka, że masz jeszcze więcej odpowiedzialności, musisz bardziej pracować. Budowanie tej mentalnej presji, tej manipulacji powoduje, że ta osoba odczuwa tą odpowiedzialność, odczuwa, że nie powinna iść wcześniej, kiedy przykładowo jeszcze kierownicy siedzą w firmie, a on ma jeszcze zaległe przykładowo maile, to on usiądzie i zrobi i powysyła te maile, podpisuje, czy może jeszcze ma jakieś tam dokumenty do wypełnienia. To jest ta presja, gdzie nawet te osoby na stanowiskach praktycznie nic nie muszą mówić, bo naturalnie wytwarza się ta presja. Jest to niesamowity sposób manipulacji człowiekiem. Jest to umowa obopólna między firmą a pracownikiem, że on zgadza się na te nadgodziny. Tak. Taki dokument składa się do pobliskiej Izby Inspekcji Pracy. No i wtedy tak naprawdę hulaj dusza piekła nie ma. Możesz rozciągać tej osobie godziny pracy, ile ci się wlezie, no tak. I właśnie te dwie metody spowodowały to, że kultura nadgodzin, nieodpłaty nadgodzin w Japonii stała się codziennością, normą. No i tak sobie właśnie niektórzy Janusze biznesu, tak jasiksy biznesu właśnie sobie pozwalały. Przez co oczywiście to się odbijało na zdrowiu fizycznym i psychicznym własnych pracowników, bo te nadgodziny przekraczały aż czasem 100 miesięcznie. I to stało się normą. I to był klucz mimo wszystko do tej pięknej, bogatej Japonii z lat 80., właśnie w tym piku właśnie Babry Jidai, tak, czyli właśnie tej bańki gospodarczej, tej rozwiniętej. Ramię w ramię z tą wielką, rosnącą gospodarką szły osoby, które tam pracowały i padały jak muchy. Niestety zaczęły pojawiać się różne problemy zdrowotne u takich pracowników. I nagłe zgony, których najczęstszą przyczyną to był zawał, też krwotok mózgowy, czy też krwotok podpajęczynówkowy, dusznica bolesna, tętniak aorty, encefalopatia nadciśnieniowa. No i super, lata 80., pik gospodarczy, ale przejdźmy do lat 90., gdzie ta bańka pęka i zaczyna się recesja, proszę Państwa. I tu się zaczyna dopiero zabawa, bo cały ten system tych ludzi pracujących i też dających z siebie wszystko pod tym hasłem rozwijam się, rozwija się firma, rozwija się gospodarka, przechodzi w Kryzys, kryzys, gdzie ludzie nie pracują dla rozwoju, tylko pracują, uwaga, aby przeżyć. Co oprócz długich godzin samego stresu z wykonywaniem obowiązków, doszedł stres związany z tym, czy ciebie nie zwolnią, bo w tamtych czasach właśnie były bardzo duże redukcje personelu w różnych firmach, więc oprócz stresu związanego z poprawną pracą wykonywania zadań, dochodzi też stres związany z twoją bytnością. I to zaczęło owocować bardzo nowym typem karoshi. Karoshi, które oprócz tych wszystkich chorób, które wymieniłam, które wychodziły ze stresu, pojawiły się choroby psychiczne, depresja i Wcześniej karoshi obejmowało najczęściej mężczyzn, ale właśnie w latach 90. przeszło to raz, że na osoby wyżej, czyli kierownictwo, dwa, na osoby młodsze w takich właśnie widełkach między 20 a 30 lat oraz oczywiście na pracownice, na kobiety, które oprócz samego stresu związanego z pracą, czy też tym, że mogą być zwolnione, doszedł do tego jeszcze właśnie sekuhara, czyli molestowanie w pracy. Smutną wizytówką karoshi stała się w roku 2015 Matsuri Takahashi. Matsuri była absolwentką Tokyo Daigaku, czyli najlepszego uniwersytetu w Japonii, by the way. Dziewczyna ambitna, zdolna, talentna. I zaraz po ukończeniu uniwersytetu zaczęła pracę w jednej z największych agencji reklamowych Dentsu. I szybko jednak okazało się, że właśnie firma Dentsu to jest jedna z tych firm właśnie w takim, ja to nazywam w swoim, można powiedzieć, żargonie typowych firm sioła, czyli właśnie z nieodpłatnymi godzinami, z bardzo dużą presją na wykonywanie zadań szybko, dokładnie i efektywnie, co bardzo mocno nadwyrężyło zdrowie psychiczne i fizyczne Matsuri. Matsuri pracowała jak tytan, przekraczając nawet właśnie 100 nadliczbowych godzin. Oh. Pracowała do bardzo późnych godzin nocnych i nie miała kompletnie czasu w ogóle na odpoczynek. A w swoich mediach społecznościowych pisała takie słowa: Karada mo kokoro mo guta guta da. Czyli można to właśnie przetłumaczyć, że moje serce i moje ciało są w strzępkach. 25 grudnia roku 2015 Matsuri targa się na swoje życie i skacze z budynku. A jej sprawa obiega cały świat, stając się no właśnie takim bardzo w negatywnym znaczeniu gorącym newsem, a jej matka właśnie w takich rozpaczliwych słowach wykrzykuje do właśnie tej firmy Dentsu: Musume kaeshite, czyli oddajcie mi córkę. Matka oskarżyła firmę o zaniedbania i nadużycia i podczas śledztwa potwierdzono, w wyniku czego firma została ukarana grzywną, ale też poniosła bardzo wielkie straty PR-owe, wizerunkowe. Dodatkowo właśnie śmierć Matsuri przyczyniła się do tego, że przepisy zostały zaostrzone, że nadgodziny mają być zgłaszane. Wprowadzono limity roczne, limity miesięczne. Teraz tutaj mamy, słuchajcie, takie dwie ustawy. KAROSHI to Boshi Taisaku Suishinho. I wiecie, to jest taka ustawa, którą można tłumaczyć jako ustawa dotycząca środków zapobiegawczych przeciw właśnie karoshi. Druga ustawa z roku 2018 to jest Hataraki Kata Kaikaku Kanren Hoan, czyli można to wytłumaczyć, że jest to ustawa, która ma na celu zmienienie cały systemu pracy, stylu pracy, właśnie regulację godzin, nadgodzin do 45 godzin miesięcznie i 360 godzin rocznie. Dodatkowo ma na celu ustabilizowanie właśnie tego balansu między życiem, prawda, zawodowym, a życiem prywatnym. I wiecie co? I to wszystko ładnie brzmi, tylko że to, uwaga, nie do końca działa, a nawet można powiedzieć bardzo nie działa, bo w roku 2023 odnotowano aż 4598 zgłoszeń. I to jest, wiecie co? Uwaga! To jest więcej niż rok poprzedni. O 1112 osób jest więcej niż w roku 2022. Brawo! Świetne ustawy wprowadziliście. Okej, ja wiem, my tu mówimy o ustawach, o takich rzeczach, ale jak to wygląda w społeczeństwie japońskim? Bo jak ja widzę tematy o karoshi, właśnie one są często bardzo tak statystykowo podawane. Nikt nie mówi, jak ludzie tutaj do tego podchodzą, bo ludziom z zachodu wydaje się, że ludzie mówią, nie no tak tu jest i to jest normalne. I powiem, po części jest to prawda, ale zależy dla którego pokolenia, bo tu znowu musimy pamiętać, że jest to pewien typ myślenia, który charakteryzuje też pewne pokolenia. Im bardziej wstecz, tym te myślenie jest oczywiście silniejsze. I faktycznie to też nie jest tak, że ludzie nie skarżą się, nie protestują, nie mówią nie. Z drugiej strony jest to tak powszechne, że po części weszło to w taką przykrą, straszną normę Zwłaszcza jeśli chodzi o te, ja je nazywam właśnie takie firmy typu Showa Jidai no Kaisha, czyli założone gdzieś tam, to już jakieś takie dosyć spore, nie wszystkie te molochy, ale dosyć spore takie struktury, które są już latami na rynku i one mają te struktury, do których można powiedzieć młodzi ludzie tacy jak ja, wy, nie chcieliby wejść. Ale dlaczego młodzi ludzie tutaj wchodzą? No i tutaj zaczyna się kilka kwestii takich zwykłych typu jak usiądziesz, to siedzisz. Z jednej strony musimy pamiętać, że w dużej mierze dla niektórych osób takie nadgodziny wydają się normalne, bo nie znają swoich praw, bo jest już tak wryło się to w kulturę, że tak uważają. Kolejna rzecz to zwykłe życie. Musimy zarabiać, musimy płacić rachunki, musimy jeść, ta firma dobrze płaci, ja mam rodzinę na utrzymaniu, mam kredyty. Wiecie, pozorne, zwykłe rzeczy, które tak naprawdę wszyscy przeżywamy wszędzie. Kolejna rzecz jest chęć budowania swojej kariery, dlatego że w Japonii ogólnie rzecz biorąc jest bardzo inaczej niż na Zachodzie, bo na Zachodzie taka pracowanie w różnych firmach i tam rozwój, tutaj ileś lat pracowałem, tam ileś lat pracowałem, jest zupełnie normalne. Tutaj też to jest, ale jak bardzo często zmieniasz firmy, to nie jest to za fajnie widziane przez pracodawców. Dlatego, że właśnie to pokazuje Ciebie, że coś z sobą nie jest tak. Tu zmieniasz firmę, tu zmieniasz firmę. W Japonii bardziej się jakby buduje swoją karierę w danej firmie, idzie się po tych szczeblach. I dużo osób też chce rozwijać się w jakiejś firmie. Nawet w tych takich, które się wydają właśnie takie FB i KK, no to tam jednak to są często duże molochy, duże struktury, bardzo potężne firmy, gdzie można zbudować własną karierę i ludzie też często tym się kierują. Tutaj też wchodzi kwestia ambicji. Ale z drugiej strony jest inna strona społeczeństwa i to często jest właśnie te młodsze pokolenie, ci ludzie właśnie między tak 30 a 20 rokiem życia, którzy już patrzą na te właśnie stare struktury firm, na te pracowanie właśnie z nadgodzinami nieodpłatnymi i się stukają w głowę. Ja nie chcę tak żyć, ja nie chcę tak pracować. Jest teraz coraz więcej osób, które oczywiście jest tego świadomym i nie chce tego i wybiera sobie pracę dorywcze, freelancer, albo pracę właśnie w swojej własnej firmie, często mniejszej, gdzie mniej zarobisz, ale masz tu właśnie wolność.
Albo też pracę w strukturach już zupełnie nowych, bo o tym też musimy powiedzieć, że w Japonii nie wszystkie firmy są takimi bucami, Janusiksami, Takesiksami biznesu, gdzie dobra, będziesz tutaj zapierdzielać nadgodziny za darmo, siedź i rób. No nie, oczywiście. Są też bardzo nowe struktury prowadzone przez młodych ludzi, przez osoby, które patrzą bardziej trochę na zachód i prowadzą politykę firmy właśnie w tym zachodnim stylu, gdzie już praca to nie jest taka typowa japońska praca, tylko że no jest normalnie tutaj wyjdź sobie na lunchik, odpocznij sobie, weź sobie dzień wolny. No, przykładowo Jocian pracował w takiej firmie i nie była to malutka firma. Była to bardzo, bardzo wielka agencja, która ma swoją siedzibę na Shinjuku. Więc no nie jest to mała firma, ale była już bardzo progresywna i młodzi Japończycy chcący już nie żyć tym takim Showa Jidai dziadem, <laughs> co prowadzi firmę, tylko iść właśnie tą progresywną drogą, wybiera takie firmy. Ale dalej te firmy to nie jest tak duża pula jak te stare. Mimo że tak naprawdę społeczeństwo krytykuje to, coraz więcej jest właśnie rozmów na stopie właśnie prawnej. Właśnie ostatnio nawet w prefekturze Saga było całe sympozjum poświęcone właśnie karoshi. Więc to się dzieje. Jak zobaczysz na newsy, to coś zawsze jest, że tutaj było obgadywane to. To nie jest tak, że się to nie rusza, ale mimo wszystko, jak zawsze w Japonii, wszystko się ślimaczy, jest bardzo powolnie. Problem jest taki, czy on się poprawi. Osobiście uważam, że on się poprawi z młodym pokoleniem. Bo to właśnie w młodym pokoleniu jest ta nadzieja i te spojrzenie zupełnie inne. Już nie przez ten pryzmat ery Showa, gdzie się lało aż właśnie do 12 w nocy. Nie. Teraz ludzie zmieniają myślenie, też priorytetyzują inne rzeczy, czyli właśnie prywatne życie, chcą mieć balans, spoglądają na zachód. Często jest tak, że ludzie właśnie, zwłaszcza młodzi, jadą gdzieś na wymianę studencką i widzą, że Boże, tutaj ludzie kończą pracę tak wcześnie i mają czas na zrobienie zakupów i wyjście na spacer, i spotkanie, i wyjście do kawiarni. A no tutaj to często nawet przy takich progresywnych firmach często aż tak się nie da. Jest tutaj bardzo dużo jeszcze do zrobienia. Przede wszystkim prawo powinno być jeszcze mocniej zaostrzone, być bardzo konsekwentne, a w ludziach powinno zaszczepić się bardziej to, że jeśli coś się dzieje takiego, to ty możesz to zgłosić. Więc to są te dwie rzeczy, które muszą być bardziej naprawione. Prawda jest taka, że to właśnie w nas, młodych, jest ta nadzieja na zmienienie tego tak naprawdę bardzo archaicznego systemu. Widzicie, to jest problem bardzo zawiły, bardzo skomplikowany, który jest podzielony tak naprawdę na pokolenia.
I na właśnie te zmiany myślowe w danym pokoleniu. Właśnie, i powiedzcie mi, co wy uważacie o tym problemie, jak wy go widzicie właśnie z europejskiej perspektywy, czy może wy spotkaliście się z takim traktowaniem i to w Japonii, a może i właśnie w Polsce. No i oczywiście napiszcie to wszystko w komentarzach, widzimy się tam w sekcji komentarzy i oczywiście zapraszam na Wabi Sabi, bo jak dla Was laluncie, nowosteczki ode mnie dla Ciebie, go. No i widzimy się już niebawem. Dakala, dziane, matane, bye.